Bardzo dużo pieniędzy. I dzisiaj naprawdę fajna zagadka. Kochani, nie dość, że dużo możliwości zdobycia pieniędzy, to jeszcze ciekawe odpowiedzi. Zobaczymy, jakie wam przyjdą do głowy. Co może być na głowie? No właśnie, taki mamy dzisiaj temat. Co może być na głowie? Aż 7 odpowiedzi, w takim razie 7 szans zdobycia pieniędzy, 7 możliwości. I uwaga, już teraz czekam na twoją odpowiedź, na twoją propozycję. 700 zł w puli tego konkursu. I uwaga, już teraz można zacząć dzwonić, grać i zdobywać nagrody. Ja w międzyczasie przypomnę wam regulamin programu, bo żeby wziąć w nim udział, trzeba mieć 18 lat skończone. Jeżeli macie ochotę odnaleźć otwartą linię, dzwonimy pod te numery telefonu, które widzicie na ekranie. I głośno, wyraźnie na antenie podajemy poprawną odpowiedź. Płacicie za każde połączenie, nawet za takie, które nie połączy z moim studiem, ale płacimy tylko za połączenie, a nie za czas jego trwania. W ciągu 5 dni roboczych nagroda jest do Was wysyłana, tak więc bardzo szybko pieniądze powędrują w Wasze ręce. Na głowie co może być? Pierwszy pomysł, pierwsza propozycja. Być może pierwszy strzał będzie tym właśnie w dziesiątkę. Co Wam przychodzi na myśl? Należy odnaleźć otwartą linię, należy trafić tutaj do studia i na antenie głośno podać poprawną odpowiedź. Kto w odpowiednim momencie trafi na otwartą linię i znajdzie się tutaj w studio? No, ja czekam na wasze telefony, na wasze propozycje. Rozpoczynamy grę w środku nocy, gdy konkurencja śpi, ty jesteś przed telewizorem i już ktoś się dodzwonił. Halo, halo? Dobry wieczór. Dobry wieczór. Halo? Czyli tak, chęci były, pierwsze koty za płoty, no ale zabrakło dobrej odpowiedzi. Kochani, umówmy się tak, jeżeli macie ochotę trafić do studia, do programu, miejcie przygotowaną wcześniej odpowiedź. Szkoda by było się rozłączyć, tym bardziej, że udało się dostać na antenę. Może za drugim razem. W takim razie trzymam mocno kciuki i szukamy czegoś, co może być na głowie. Pierwszy pomysł, może pierwsze skojarzenie będzie tym właściwym, za który ja zapłacę pieniądze. Co może być na głowie? I jest druga osoba. Halo, halo? Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witam, jak masz na imię?
Marcin.
Marcinie, co może być na głowie?
Problemy.
Problemy. Tej odpowiedzi nie mamy. Może tak coś trochę smutne, może coś innego. A ktoś zdobędzie pieniądze, to na pewno przynajmniej jakieś problemy może będą mniejsze. Kochani, co może być na głowie? Zastanawiamy się w dzisiejszym programie. 7 aż odpowiedzi. W związku z tym trafienie w jedną z nich nie jest tak trudne. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witam, jak masz na imię?
Jakub.
Jakubie, jaką masz propozycję?
Kapelusz.
Tego też jeszcze nie ma, ale szukamy dalej w dobrym kierunku. No widzę, że sami panowie na razie przed telewizorami. Zobaczymy, czy jakaś pani może nie śpi. Przekonamy się zaraz. I swoją drogą, za ile? Czy to będzie zaraz, czy za chwilkę? Czy będę musiała dłużej czekać? No, wy decydujecie, w którym momencie macie ochotę trafić do studia, a że jest noc, no to zobaczymy, kto nie śpi. Kto nie śpi. I czy dużo osób nie śpi? No podejrzewam, że niewiele, że bawimy się w bardzo wąskim gronie. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, witam.
Witam, witam, jak masz na imię?
Miłosz.
Miłoszu, co może być na głowie?
Czapka.
Jeszcze nie czapka, słuchaj, jeszcze nie czapka. Szukamy czegoś innego. No nie kapelusz, nie czapka. No i zobaczymy, kto ma kolejną propozycję. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witam, jak masz na imię?
Artur.
Arturze, co może być na głowie?
Turban.
No nie turban, nie turban, bardzo oryginalna odpowiedź, ale tego jeszcze nie ma. Co może być? Wiecie co? Może mam troszeczkę prostsze odpowiedzi, o tyle wam mogę powiedzieć. Jest środek nocy, w bardzo wąskim gronie bawicie się przed telewizorami, w związku z tym szybciutko, mam nadzieję, nagroda będzie rozdana i pieniądze powędrują w wasze ręce. Co może być na głowie? Pytam was dzisiaj. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witam, jak masz na imię?
Paweł.
Pawle, skąd dzwonisz?
Z Grodziska Mazowieckiego.
Jaką masz propozycję?
Beret.
Beret. No nie, no nie, no nie czapka, nie kapelusz, nie beret. Co może być na głowie? Proste propozycje podajecie i bardzo dobrze, w dobrym kierunku to wszystko idzie. Co może być na głowie? 7 aż odpowiedzi. Słuchajcie, trafienie w jedną z nich nie będzie aż tak trudne. No, gdyby była jedna koperta, no to sprawa by była trudna. A tu aż 7. Kochani, odpowiedzi łatwe, proste i przyjemne, występujące na naszym terenie w normalny sposób. No turban to raczej trochę nie u nas. Halo, halo?
Dobry wieczór.
Witam serdecznie, proszę o propozycję.
Chusta.
Jeszcze nie, jeszcze nie. Nie chusta, nie turban, nie kapelusz. Pan Artur tak bardziej w Bliski Wschód tak celuje. Turban, chusta, coś innego tam będzie. Próbujemy. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witam panią serdecznie. Bardzo proszę o odpowiedź.
Loki.
Loki nie ma, ale proszę, tutaj pani już tak z innej strony, prawda? Panowie z nakryciami głowy, pani z lokami i ciekawa propozycja, fajna propozycja. Szukamy czegoś innego, coś na głowie, co może być. Kochani, tutaj jest aż 7 kopert. W związku z tym szansa na trafienie z jedną z tych odpowiedzi jest bardzo duża. Zresztą, kochani, 2:37 w środku nocy. Szansa na trafienie do studia naprawdę w tym momencie nie jest trudna. Jest olbrzymia szansa, bo bardzo mało ludzi jest przed telewizorami. Tak zastanawiając się, no ile osób może teraz nie spać? No na pewno mniej niż w środku dnia, prawda? Zresztą niedziela, jutro większość osób idzie do pracy, w związku z tym bardzo mało osób przed telewizorami. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witam, jak masz na imię?
Ewelina.
Ewelinko, skąd do mnie dzwonisz?
Z Warszawy.
Z Warszawy. Trzymam kciuki, Ewelina. Proszę o odpowiedź.
Gus.
Jeszcze raz?
Gus.
A gus! A nie ma, nie ma, ale podobała mi się ta propozycja. Fajna, fajna. Słuchajcie, ja wam powiem jeszcze jedną rzecz. Odpowiedzi są pozytywne, dobrze? To wam mogę powiedzieć. Halo, dobry wieczór.
Dzień dobry, dobry wieczór.
Witam, jak masz na imię?
Marek.
Marku, co może być na głowie, powiedz?
Wzmocnienie.
Jeszcze raz?
Zmartwienie, kłopot.
Oj, nie, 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 ale Marku, same pozytywne odpowiedzi w kopertach, czyli nie mamy zmartwień, nie mamy guzów i nawet nie chcę myśleć, co tam jeszcze. Same miłe rzeczy. Halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witam pana, proszę o odpowiedź.
Wianek.
Wianek. Wianka nie ma. Wianka nie ma. W kopertach. Szukamy dalej. Coś innego tam będzie. Coś innego. Ja też dzisiaj swoją drogą mam dzisiaj dziwne rzeczy na głowie, ale wianka nie ma. 18 lat, natomiast jeżeli ktoś ma skończone, to zapraszam do gry i do zabawy. Dobry wieczór. Halo, halo? Halo? No, słyszę się w czyimś telewizorze. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witam panią. Jak ma pani na imię?
Proszę?
Jak ma pani na imię? Witam.
Na imię?
Witam panią. Co może być na głowie w takim razie?
Włosy.
No teoretycznie no tak, ale to no nie, tego nie ma. Tego nie ma. Szukamy czegoś innego, kochani. No słyszę, że niektórzy zaspani na przykład przed telewizorami, no tak, no środek nocy. Nie śpicie, jesteście przed telewizorami, no ale to taka godzina, że jednak te oczy nam się trochę kleją. Halo, dobry wieczór. Dobry wieczór.
Halo?
Halo, halo, witam w programie.
Halo?
Dobry wieczór, poproszę o odpowiedź. Kto trafi? Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witam, proszę o odpowiedź.
Szampon.
Nie, gramy dalej.
Pozdrowienia dla Klaudyny.
Też pozdrawiam bardzo serdecznie, ciebie również. Dobry wieczór. Halo, halo.
Halo?
Halo, witam w programie, poproszę o odpowiedź.
Loki.
Nie, szukamy dalej, 2 minuty 20 sekund. Kto trafi, kto trafi? 2 minuty 15. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witam, proszę o odpowiedź.
Balejarz.
Też jeszcze nie. Uwaga, 5, 4, 3, 2, 1. 2 minuty, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witam w programie, poproszę o odpowiedź.
Welon.
Nie ma, nie ma, niecałe 2 minuty. Dobry wieczór. Halo, halo, halo. Dobry wieczór.
Halo?
Halo, dobry wieczór, poproszę o odpowiedź.
Halo?
Witam w programie, poproszę o odpowiedź.
Welon.
Nie ma, nie ma, 15, minuta 15. No kochani, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Jaka będzie odpowiedź?
Spinka.
Spinki nie ma, proszę pana. 4, 3, 2, 1. Ostatnia minuta. Mówiłam, że szybko minie. Ostatnia minuta. Bardzo szybko czas mija. Bardzo szybko. Dobry wieczór. Halo, halo.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór panu, poproszę o odpowiedź.
Przedziałka. Mężczyzna się czesze. Przedziałka.
Nie, nie, nie. 35 sekund. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Poproszę o odpowiedź.
Loczki.
Nie loczki. Szukamy dalej. Ostatnie chwile, kochani, 25 sekund. Ostatnie chwile. Dobry wieczór. Witam w programie. Poproszę o odpowiedź.
Żel do włosów.
Nie. Uwaga. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Dobry wieczór. Oj. 1. Kochani, w takim razie szybciutko pokazuję odpowiedzi. Czapka z daszkiem była. Kosmyki. I jeszcze, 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 jeszcze. Wsówki. Wsówki do włosów. Wsówki do włosów. Coś, co zresztą ja dzisiaj też mam na głowie. Słuchajcie, no dobrze. Tak, osa jest
Osa. Pchła.
i pchła.
Pchła.
I pchła też jest. Pani Danusiu, w takim razie za dwie poprawne nazwy 700 zł dla pani. Gratuluję bardzo serdecznie. Wielkie brawa. Kochani, dziękuję wam za wyjątkowo miły program. Jutro o 1:30 będę również. Do zobaczenia.